A to nie jest tak, że jak się chce przygotować do gali FAME MMA, to trzeba biegać tak jak Rocky po schodach? Bo ta gala coraz bliżej, to my dzisiaj sprawdzimy, jak się do niej przygotować. Runda pierwsza.
Let's get ready to rumble!
Moim zdaniem, żeby dobrze przygotować się do gali FAME MMA jako uczestnik, trzeba czerpać od najlepszych, czyli jeżeli chcecie być jak King Bruce Lee, karate mistrz, to po prostu należy odpalić sobie taki film, obejrzeć go w całości i popróbować odtworzyć te ruchy. No jest jeszcze jedna rzecz, którą robi każdy bokser, która w sztukach walki może się przydać.
Let's get ready to rumble!
Opcja numer 2 to coś dla tych, którzy przygotowują się do gali FAME MMA nie jako uczestnik, ale jako widz. Wtedy naprawdę ważnym jest przygotować naprawdę dobry strój. Dlaczego cekiny? No, w razie czego są na tyle oślepiające, że odwrócą uwagę od tego, co się akurat na ringu nie udało.
Let's get ready to rumble!
No i runda numer 3, czyli domowe oglądanie FAME MMA. Do tego będziecie potrzebować telewizora oczywiście, no i przekąski. W związku z tym, że to jest fit vlog, to ja proponuję wymienić popcorn albo chipsy na takie pomidorki. Ale i tak jedno się nie zmienia. No co ty robisz? No mocniej, no dawaj, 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 no!